Cześć, siemanko, witam Was dzisiaj. Przyszła do mnie paczuszka, mam kluczyk. Zaraz sprawdzimy sobie, czy działają, czy działa dociąg w drzwiach kierowcy. Pamiętacie, montowałem zamek pod ACC. No i brakowało nam, w sumie nie brakowało, bo miał go nie być, ale jako że ja jak zaczynam coś i chcę robić to od początku do końca, to robię to od początku do końca. Więc dzisiaj przychodzi czas na zamek do dociągów do naszej A8. No i zobaczcie, tak silniczek wygląda. Co ciekawe, numer części zaczyna się jak w C6, A6, C6. O, i tak ma tutaj pasować. Zaraz sobie skompletuję jakieś śrubki, żeby nam to się tutaj zamocowało porządnie. Zakładamy linkę, podpinamy wtyczkę. No i zobaczymy, czy dociągi działają. Jeżeli nie, to trzeba będzie coś dokodować, ale zobaczymy. Słuchajcie, udało mi się skompletować śrubki tak, jak powinny być. Tyle wystają. I co? Montujemy. Na razie drzwi działają w sposób taki. O, widzicie? Nic się nie dzieje, tak? A chcemy, żeby nam się ładnie domykały. To znaczy, ja chcę, bo właściciel powiedział, że jemu to i tak jest niepotrzebne. A ja mu powiedziałem, to się jeszcze okaże, czy ci jest to potrzebne, czy nie. Będziesz miał, to docenisz. Na razie nie wiesz, co tracisz. Dowiesz się, jakby jest zamontowane. No i słuchajcie, mamy zamontowane. Niestety tutaj to zabezpieczenie jest pęknięte na tą linkę, ale ta linka i tak się tutaj nigdzie nie wydostanie. Zobaczymy, czy coś jeszcze mogę z tym zrobić. A teraz tak, zamykamy zamek. Hehe. I zamek zamknięty. Ok. Teraz zrobimy sobie test przy zamykaniu drzwi. I słuchajcie, teraz to jest A8. Można? Można. Wreszcie będę mógł złożyć boczek i zakończyć sprawę tutaj tych drzwi. No i co? Koniec. Koniec z trzaskaniem drzwiami. Można Można zamykać auto z klasą, panie kolego. Ja jestem bardzo zadowolony. A jakbyś chciał zrobić drugą stronę dla małżonki, to wiesz, gdzie walić do mnie. Znasz mój adres. Na razie dziękuję Wam. Taki krótki dzisiaj, bardzo pozytywny. Miejmy nadzieję, że niedługo odpalamy trupa. Dolot wyczyszczony, jadę zaraz po uszczelki i będziemy testować systemy, które założyłem. Cześć, pozdrawiam Was i do zobaczenia.